Co robicie?
Twój tam.
Wulkan? Ale czekajcie, czekajcie, czy czegoś wam to nie przypomina? No.
Zaraz będziemy wszystko robić. Zobacz. Pierwsze primo, bierzemy jajocho i oddzielamy. Patrz. Tu wrzucamy białko. Żółtko oddzielnie, ono nam nie będzie potrzebne. Teraz Luna, otwórz sodę. Możesz otworzyć? Pomogę. Bierz łyżeczkę i wsyp łyżeczkę sody tutaj.
Tu?
No, tam do tego jajka. I jeszcze dawaj. Co?
Całą?
No.
Mamy słyszeć?
Dobra, koniec. Nie, nie, nie. Nie co.
Co teraz?
Dajemy barwnika. Chyba. Chyba, że już go tam nie ma. O! Jest. Mieszasz?
Mama! Mama!
Mama zajęta, paczki przyszły.
Wiesz co? Damy jeszcze jedno białko.
Robimy wujtan.
Wul- wujka? Co robicie? Jakiego?
Wujtan.
Wulkan!
Wujka.
Mama nie wie.
Wujka? Jajka? What the?
Damy jeszcze jedno.
Wow! To jest poduszka?
To moja poduszka do spania.
O no! A, o ja bez kitu, ale to by było... Ale ta...
Wow, myślałam, że cuksy zamówiłaś.
Też.
Ja chcę
Pokaż.
Nie mam jeszcze.
nagrywać.
A.
Nie, to u mnie będzie. Cuksy będą we vlogu, vlogmasie. Więc to nie zdradzaj.
No. O nie!
A jutro sobie zielony wujtan?
A to jest na przegląd film świątecznych rzeczy, żebyście mogli kupić, zanim wykupią.
Może, zobaczymy. Dobra, Ola, wiesz co? Nie zabieraj show, idź sobie rób swoje show na swoim kanale. Dziękujemy. Wlewaj to tutaj. I do góry, do góry, do góry, do góry. Właśnie.
Jezu.
Mama! Mama, patrz! Wujtan!
Resztkę.
E, że to soda i ten?
Bombastic side eye.
No, białko.
E,
Ale wulkan.
a jakim? To się ścina nawet, tak? Co? A tam soda temperaturkę robi?
Białko.
Co tam jeszcze jest?
Nic nie robi, no soda pęcznieje, a białko robi tak jak ubijasz, no.
A żółtko na kogiel mogiel.
What? Luna.
Koniec, tada, brawo, już.
Wow, Luna.
Ale entuzjazm.
Szybki eksperyment.
To entuzjazm.
Ona się przestraszyła.
Wyłącz, tato, te dupoty, please. Co to? Cute.
Co to?
Takie Mikołaj, misio, jakie to mięciutkie. Nie gnieć tego. O ja.
Spójrz!
Boże, jakie to ładne jest. Ja pierdzielę. Chcesz coś kupić, tak?
Nie. Ryneczek.
Mamo, zostawiasz coś?
Ryneczek handel.
Zapraszam, sprzedaję jest.
O, dzięki.
A to są te, poczekaj, gwiazdki metalowe na choinkę.
Lanego.
O, wow, cute.
To ja jeszcze stawiam.
Tak? Mama, masz pieniądze?
Tak?
Tak. Nie wiem, no to tylko.
Koń czy jeleń?
Koń jelen, whatever.
No nie sądzę, żeby konie...
Dobra, koniec.
Leon się obudził na przegląd.
Tak, wiary.
Tutaj był Rafał. A chyba uciekł. Co tu robicie?
A ja nic nie robię.
A ty, Leon?
Mm. A ja coś?
Ja, ja reklamę robię.
Reklamę? <laughs> A Rafał?
Rafał, co? A, a ty co robisz?
Stoję na drabinie.
On patrzy, chce być przedpremierowo.
A ja?
A, reklamę.
Sprawdza, co klikam.
Śledzi.
Sprawdzam, co kupuję.
A ja? To
Sprawdzasz, co kupię.
Ja non stop coś kupuję.
ja to...
No, a ty co?
Co ty?
Ale on je, on non stop coś je. Ja non stop kupuję, ale on non stop je.
To taka reklama, znowu bym coś
Widzisz?
Ja...
zjadł.
Znowu bym coś zjadł.
Znowu bym coś kupiła.
A ja coś kupuję, a ja coś zjadłem jem. Znaczy tak kupiłam i ja zjadłam.
A co ty tutaj tak nagrywasz, takie kulisy, co?
Życie nagrywam.
No.
Czy wy dynię kupiliście? No. Uuu. Widzę, że coś dla kotów i zaprawasz.
Szamotowa.
Co to jest?
Zaprawa szamotowa?
No.
Żeby tam uszczelnić yy, wędzarkę.
Aha, wędzarkę będziecie robić?
Nie jest zrobiona, tylko trzeba ją uszczelnić.
Okej. A to kto?
Aha. Ginald, co ty robisz? Co ty robisz? Hello? Jak idzie? Ostatnie okno?
No to wiesz, ostatnie w pierwszym przyklejaniu.
Ale ostatnie. To się liczy. Tutaj zobaczcie, okienko już gotowe. Na froncie też. Wszystko. No wygląda to inaczej, czyściej. Kto to taki wystrojony?
Nie ma.
Pięknie.
Kobietę. Rafała.
Co?
Za dobrze ze mną, mamo, mówisz?
Przyjechał już bagiety, przyjechał już bagiety, już odjeżdżają bagiety, odjeżdżają bagiety.
Bagiety przyjechały.
No to dawaj. Jak?
Dobra.
No i co tu będziesz robić? Ha?
Małą dziewczyną.
Tak mówisz?
I umiem pisać.
Mhm.
Jak ktoś mnie nauczy.
Jak ktoś cię nauczy, to umiesz?
Mhm.
Mhm.
I witam panią mamę.
Już?
I witam moich fani. I kocham was wszystkich. Dziękuję mi za serduszko. Bye bye. Subskrybowany kanał. Czy wy, moi fani, żyjecie? Powiedzieli, że są wasze urodziny dzisiaj? Halloweenowe? Powiedzieli, że są dzisiaj ich urodziny Halloween.
No.
Ten yy, taśma i jeszcze ta folia i diabina ma. Folia. O!
Zamykają mi pokój?
Tak.
A dlaczego?
Nie wiem.
O, ma. <laughs> Nie widziałem jej.
Hej.
Tutaj mamy zaklejone jedno okno, a to drugie będzie zaklejane dopiero. Boże, jak tam wejść do was?
Prosto.
Jak? Przez...
Pomiędzy bukszpanami.
Poważnie?
No.
Jak ja mam tu przejść?
To jest jak Alicja w krainie czarów.
Jezu. Boże, nie... <laughs> Okej. Wow. Tu lasy masz normalnie w plecy od bukszpana.
Mhm.
Jak idzie? Dobra, to z powrotem. Mhm.
Jakieś mądrości.
Jakie mądrości.
Mirka mądrości.
Aha.
Mirek, jakieś twoje mądrości znalazłem w tym kajecie.
Co?
Jakieś twoje mądrości znalazłem w kajecie.
Jakie?
Brzydka dziewczyna nienawidzi lustra na przykład.
No, no.
Co to? Co to jest, tato?
To bardzo mądre rzeczy są. Na przykład nie pluj do studni, może jeszcze będziesz musiał z niej pić.
A co to? Skąd to? Ten kajet? No dzień dobry, kurczaki. Zobaczcie, jak urosły. Tu już jest kurczaczek jeden. Gdzie reszta? Tam z tyłu idzie. Mały. A tutaj ten biały. A tutaj kuski urzędują we mgle. Co tam? Kto tu idzie na głaskanie? No chodź. No chodź, Margiela. W ogóle ona chyba jednak się nazywa Margiela, wam powiem. No.
Kozioł. Nadal jest kozłem. Nie wiem, jakoś nie idzie nam chyba z imionami ostatnio. Możecie pisać jakieś propozycje. Jak ten kozioł miałby się nazywać? No proszę popatrzeć. Taką ma łatę, a śmieszne jest to, że ma kurczę jednego roga. Pokażesz go? O Jezu, co ty robisz? No zobaczcie, to mu odrasta z jednej strony, ja nie rozumiem. Z tej też rośnie, tylko nie widać. Zobaczcie, jaka mgła. Już tak typowo jesiennie się zrobiło. Dzień dobry. A tu update rogowy. Popatrzcie, jakie te rogi już duże. No gdzie ty uciekasz? Wiesz ty co?
Świąteczną?
A jaka to świąteczna jest?
Tak. Co ma na końcu? Nie! Nie! To jest świąteczna.
Mhm. No dobra. Tak uważasz, że smaczna, to poproszę.
Mm, bez smaku.
A, bez smaku, to ja poproszę z jakimś smakiem. Ale ona biedak chory.
Orzesz.
Dobrze.
Ono jest.
Zobaczcie, jaki mamy Starbucks w domu.
Chcesz dużą czy małą?
Dużo. Poproszę. Wow, Luna. Jesteś baristą profesjonalnym.
Czemu chcesz to dać?
Bu? Przestrasz się, Luna, przestrasz.
Ja była.
No, Luna, dziękuję za kawkę.
Nie ma za co.
A tutaj w ogóle tak się stało, że siedzę z bobaskami, bo mama, w sensie Ola z naszą mamą pojechały na zakupy, a chłopaki robią okna, co nie?
Tak.
No.
Latarkę już przyniosłem. Z telefonu.
Uuu.
I co tam?
Nic.
Żyją czy nie?
Żyją.
Te ziemniaki są...
To ma latarkę.
Ja.
Te ziemniaki są jak wampir. Nie dadzą się zatłuc.
Im starszy, tym gorszy.
<laughs> Jezu, co wy macie dzisiaj za chory humor? Dobrze, że nie wszystko wam pokazujemy, bo byście się kurczę zadziwili.
Nie słyszałeś, że brzozy nie można zatłuc?
Czego?
Brzozy.
Co to?
Brzozy. Kołkiem osinowym.
Nie, nie. A to wy nie w temacie.
Ja myślę, że tata jakieś polityczne tutaj te... Czy to tak? Że co? Że co?
Ziemniaczki wyrzucam.
Aha. Tu jest zgniłek.
To wyrzuć.
To weź go.
Nie mam jak, bo nagrywam.
Trzeba serio zrobić.
To ile one były w tych worach?
Dwa dni.
Serio?
No.
Nie.
Kłamstwo.
Dwa tygodnie.
No tu jest, patrz. Co to takie mokre niektóre?
No zgniłe.
O Jezu.
Mokre to zgniłe.
Czuję go.
No, było zgnite.
Boże.
Jest.
Ojej. Ale śmierdzi to.
Rafał wystarczy. No, zgniłe rzeczy śmierdzą.
No dobra, ja idę za stąd. Dzięki.
Śmiecie nie idę.
Poświeć.
Co robicie z tymi worami?
Że się przydadzą do czegoś.
Na pewno się przyda.
Jest to nie dać. Chciałem te ziemniaki wybrać i wyrzucić do śmietnika, że tam
Nie gaś.
A.
śmierdziało.
A gdyż dlaczego? A gdyż dlaczego?
No bo deszcz na nie leje.
Co? Aha, bo one się nie ten.
One się nie do...
Nie domykają.
No, jeszcze bardziej by się
<laughs>
Idziemy zobaczyć. Uż. Podobno jest gotowe. No jak gotowe, jak to jest strapen. No nie jest gotowe.
Przyszedł czas, żeby posprzątać ogród. Już tutaj te liście żółte wyłażą sobie. W zeszłym roku, jak były zmrożone, to je wyrywałam, ale teraz są takie brzydkie i gnijące, że chyba wyrwę teraz. Lawenda jest obsypana koronę, z czym muszę czymś przykryć. Tutaj zasadziłam cebulki na łopatów. Mam nadzieję czosnków, czosnków ozdobnych. Gdzie? Tutaj między tym krzaczorem żółtym, bo
One później liście wyłażą. I tutaj tulipanki i, i czosnki.
Jezu, oni muszą.
Może one zbierają. Tutaj jeszcze są. O, ktoś mi tu nawybierał. Stąd. Tutaj jeszcze takie brzydulce są. A, to wszystko wyłazi samo, więc trzeba no, wyrzucić trzeba, no to jest gnijące, ma, ma grzyb.
I co będziesz z tym robić? Myślałam, że ty chcesz to dla kur dać.
Nie, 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 nie. Dla kur to mogę dać świeżo skoszoną trawę.
Nie, ja... A co ty mówiłaś, że coś dać kurom?
To ja w taczkę i tak tego nie będę.
A nie wiem. Kiedy?
Coś mi opowiadałaś dzisiaj albo wczoraj.
No to nie pamiętam.
Że gdzieś coś zanieść. Że dezynfekuję.
A, orzechy, liście orzechów włoskich. Muszę pozbierać. O właśnie, to teraz mogę zrobić.
No to c-
E, zebrać, troszkę podsuszyć i poupychać. Co?
<laughs> Nic. Nie mogę po prostu. Myślałam, że mi się coś przesłyszało. Mm.
Nic się się...
Luna! Leon!
To dziabek poleci.
Chodźcie, zobaczcie, jakie dzieci tutaj w oknie siedzą.
O, chodź, zobaczymy. Idziemy zobaczyć dzieci.
Mhm.
Leon!
No, teraz da się tu przejść.
Jezus.
Luna!
Ja pan der kommer. Bye bye. Oh, okay.
Dzieci tu.
Kurde, tu zrobiłeś?
Jaki burdel?
No.
Tak, ja też jeden taki sprzątałam.
Luna!
Dzidziule! Dzidziule!
<laughs> Jakie fajne.
To są chore dzidziule.
Tak, chore słodziaki nasze.
Chorowate.
Na głowę.
<laughs> Na głowę to tu wszyscy chorzy.
No.
<laughs> Mama potwierdza. <laughs> Rafał zdrowy na głowie, próbuje z taczką przejechać.
Trzeba Hawirę naokoło objechać.
Nie otwierać okna, dziule.
A on nie otworzy, Luna też nie da rady.
Trzeba te liście zebrać i powtykać w kurniku, tam gdzie siedzą kury, w różne zakamarki i podobno to chroni przed ptaszyńcem i innymi pasożytami kury, kurowymi.
No to super pomysł.
No, no, w ogóle to dlatego ta trawa jest taka marna. Yy, gdzieś w-, słyszałam, że jak zostaje na trawie, to trawa zamiera.
Aha.
Myśmy w zeszłym roku te liście grabili pod drzewa, żeby były, yy, żeby miały taką poduszkę w razie, gdyby nie było śniegu.
No.
<laughs> Śniegu było dużo, ale miały ciepło, wilgotno i później tylko trzeba było to wszystko zebrać, żeby, żeby no, było czysto.
Oby w tym roku był śnieg. Smutno jakby nie było.
Trochę na pewno będzie, może nie tyle co w zeszłym roku, ale powinno być. Czasami jest w listopadzie śnieg, a później plucha.
No. Nie widać cię. O, już kolejne?
No.
Jezu, Olka, sychać to. A tam to przecież to skończone.
No ale musi wyschnąć, żeby mógł je dokończyć.
Okej. Jezu, no co tam się dzieje? Kto to?
Mówię, można było taczkę podstawić.
Można było wjechać?
No. Właśnie nią tu wjechałem.
<laughs> Rob.
Liści zebrane. O, jaki zwierzyniec.
Co to? Rafał, co ty robisz?
Dom buduję.
O, to dobrze, słuchajcie, zaczynamy budowę nowego domu.
Też się zastanawiałem, po co tu stoją.
Tak.
Też się
Ja nie dość,
Ja nie wiem!
zastanawiałam.
nie dość, że wzięłam, nie dość, że wzięłam, to wylałam połowę wody sobie pod nogi.
Ja się nie znam, co ja tam wiem o ziemniakach.
Bo myślałam, że to już jest gotowe.
No bo to miało być gotowane dla kurczaków.
No dajemy gotowane, tak.
No to nie wiem, o co chodzi.
Dobra. Kurczaki potem będziecie kury mieć żarełko, a teraz jajeczka dajcie. Zobaczymy, ile dzisiaj będzie. O, kurczakosy tu są. Ile to jest? Cześć, kureczki. Ile dziś jajków mi dacie? Dziesięć, dwanaście.
A ja mam pingwinka na rękach, jak słyszycie te piski.
Może nawet kogut wszedł.
O tu.
Są zawiedzione, że im żarcia nie dał.
No i co? Jaki zbiór?
czternaście jajków.
To dużo, co?
No, czasami jest siedemnaście. Nie wiem, czemu one takie zawalone są ostatnio.
Dieta, coś nie tak.
Ech, one cały czas mają takie kupy.
Okej.
Pomyślały, że jest dostaną. A to one na kurniku tam, tam wiesz, te resztki i sobie przychodzę wtedy pusto jest w kurniku. I wszystkie tam galopem biegną z piskiem, z furkopem, żeby się najeść. <laughs> A teraz, no niestety, trzeba ugotować, co nie wiedział.
Budujemy domek. Jeśli nie, no coś robimy, żeby wieczorem było co z Luną porobić. Że teraz przygotowuję tylko tnę i tak dalej, a resztę skleimy wieczorem, jak Leon pójdzie spać. Taki będzie spoko? Podstawa?
No duży.
O nie.
Duża chata. Co to później sklejasz? Nie, zbijesz.
O nie. Pewnie zbijać będziemy. Mam takie małe gwoździe.
Mhm.
Zobaczymy. To ja w ogóle nie wiem, jak to ma wyglądać. Nie lubię, jak tak pracować.